Ojibwe, rdzenni Amerykanie, nazywają Missisipi ojcem wód. Rzeka płynie przez około 2350 mil.
Przez niemal 100 lat rzeka Missisipi była projektowana, by być przewidywalna, precyzyjna i całkowicie pod kontrolą.
W ciągu ostatnich 5000 lat mętne wody wypchnęły ujście rzeki o 50 mil na otwarte morze.
Wtedy dane zaczęły łamać własne zasady. Woda zaczęła znikać tam, gdzie nie powinna. Im dłużej naukowcy obserwowali, tym wyraźniej stawało się, że to nie był błąd. To był wynik tego, jak zbudowaliśmy samą rzekę. Najbardziej monitorowana rzeka na Ziemi, rozciągająca się na 3766 km i odprowadzająca 3,1 miliona kilometrów kwadratowych, 41% kontynentalnych Stanów Zjednoczonych, rzeka Missisipi to nie tylko naturalne cudo. To autostrada handlu i kontroli. W pobliżu Tarbert Landing w Luizjanie zwykle dostarcza od 11 325 do 16 987 metrów sześciennych wody na sekundę. To objętość olimpijskiego basenu, która przepływa co 3 sekundy, bez przerwy. I musi być to tak precyzyjne. Missisipi transportuje pół miliarda ton ładunków rocznie. 92% amerykańskich eksportów rolnych zależy od niej. Rynki terminowe na zboża, a nawet obligacje wodne w 10 stanach opierają się na prognozach wypływu rzeki, które często publikowane są z wyprzedzeniem o 6 miesięcy. Te prognozy to nie zgadywanka. United States Geological Survey, USGS, prowadzi 271 stałych stacji monitorujących mierzących wszystko od sedymentów i chemii wody po wypływ i wysokość stanu wody co 15 minut. Od 1928 roku system działa z niemal wojskową precyzją. Od 1995 roku jego margines błędu nie przekracza 12%. Korpus Inżynierów Armii, który nadzoruje przepływ rzeki, zainwestował ponad 15 miliardów dolarów w kontrolę powodziową i stabilizację koryta. Potrafią przewidzieć poziom wody na odcinku 804 km w dół rzeki z dokładnością do centymetra. Old River Control Structure zarządza przepływem tak precyzyjnie, że całe rynki towarowe zależą od jej codziennej pracy. Ten system to złoty standard w monitorowaniu rzek, aż do momentu, gdy nagle przestał taki być.
Kiedy liczby łamią rzeczywistość. Zaczęło się cicho. We wrześniu 2023 roku dr Amanda Winters z USGS Water Science Center w Baton Rouge zauważyła dane, które nie zgadzały się ze sobą. Jej zespół używał sonarów i akustycznych profilerów Dopplera do mapowania prędkości wody, a to, co odkryli, było alarmujące. Woda wchodząca do systemu w Memphis miała 8834 metry sześcienne na sekundę. 7 dni później w Baton Rouge wypływ powinien wynosić 340 tysięcy. Zamiast tego zmierzono tylko 287 tysięcy. To oznaczało, że 1501 metrów sześciennych na sekundę, 128,7 miliona litrów na minutę, po prostu zniknęło na odcinku 600 mil. To całkowity przepływ rzeki Colorado. Na początku dr Winters zakładała błąd czujników. Przeprowadziła kalibrację, ponownie przetestowała, zweryfikowała. Każdy wynik potwierdzał tę samą niemożliwą prawdę. Woda zniknęła, a to przyspieszało. Do grudnia 2023 roku strata wzrosła do 2520 metrów sześciennych na sekundę. Do marca 2024 roku osiągnęła 143 tysiące. Żadne znane przekierowanie, wydobycie ani naturalna zmienność nie mogły tego wyjaśnić. W kwietniu Korpus Inżynierów Armii zlecił pilną analizę. 37 ekspertów z różnych dziedzin przeanalizowało dane z ostatnich 18 miesięcy na przestrzeni setek kilometrów. Ich tajne wnioski? Obserwowane straty były 6,7 razy większe niż wszystkie znane zmienne ludzkie i naturalne razem wzięte. Jak stwierdzili, żaden istniejący framework hydrologiczny nie wyjaśnia zaobserwowanego deficytu. A potem nastała cisza. Korps ogłosił rutynową konserwację na 11 stacjach i zawiesił dane o przepływach w czasie rzeczywistym po raz pierwszy od 1928 roku. Badacze stali się ostrożni w słowach. Na zamkniętym sympozjum dr Winters przyznała: jeśli te liczby są prawdziwe, widzimy redystrybucję wody, która narusza wszystko, co wiemy o wodach gruntowych. Każdy podręcznik hydrologii musiałby zostać przepisany. Testowane teorie.
Pierwsza teoria obwiniała rolnictwo. Basen Missisipi wspiera produkcję o wartości 60 miliardów dolarów rocznie z ponad 14 tysiącami zarejestrowanych studni. Jednak w 2023 roku całkowite pobranie wynosiło tylko 31 miliardów litrów dziennie, mniej niż połowa brakującej objętości. Wydobycie zmniejszyło się nawet o 7% od 2019 roku. Matematyka się nie zgadzała. Druga teoria zwróciła uwagę na parowanie. Laboratorium EarthScan LSU użyło satelitarnych obrazów termicznych, aby zmierzyć ewapotranspirację wzdłuż korytarza. Wskaźniki były o 2,3% wyższe niż średnia z ostatnich 30 lat. Ledwo wystarczająco, by wyjaśnić kilka tysięcy metrów sześciennych na sekundę, nie 143 tysiące. Kolejny ślepy zaułek. Następnie geolodzy zaczęli szukać pod ziemią. Od Memphis po Vicksburg rozmieszczono 127 sejsmometrów, badając formacje krasowe, puste przestrzenie, w których woda mogłaby odpływać. Nie znaleziono żadnych. Geologia podpowierzchniowa odpowiadała badaniom z 1997 i 2012 roku. Brak nowych pęknięć, brak podziemnych pustek. A potem znaleźli coś innego. Profile sejsmiczne pokazały niespodziewany wzrost porowatości przestrzeni pustych w aluwialnych osadach dna rzeki. Normalna porowatość wynosi od 28 do 33%. W 2024 roku wynosiła ona od 41 do 47% w niektórych strefach pod rzeką, na głębokości od 18 do 36 metrów. Piasek i żwir się nie zmieniły, ale ich układ uległ zmianie. Według doktora Michaela Reevesa z Uniwersytetu Missisipi to tak, jakby rzeka wykopywała się od środka. Porowatość sama w sobie nie tłumaczy utraty wody. Coś musiało wciągać wodę do ziemi. Doprowadziło to do czwartej teorii, wymuszonego doładowania. Wody gruntowe w dolinie rzeki Missisipi wraz z wodami z akwifera piaskowego w Memphis od lat 60. systematycznie spadają z powodu nadmiernego pompowania. Ten spadek tworzy gradient hydrauliczny, w zasadzie ssanie, które przyciąga wodę powierzchniową w dół. Połączone z poluzowanymi osadami rzeka była wciągana do akwifera niczym zlew. Dane USGS z 892 studni monitorujących pokazały, że poziom wód gruntowych spadł o 7 metrów poniżej poziomu z 1990 roku. W końcu liczby się zgadzały. Wysokie wydobycie, wysoka porowatość, niskie ciśnienie, katastrofalne doładowanie. Rzeka Missisipi nie wysychała. Przenikała do opróżnionej ziemi pod nią. Pułapka hydrologiczna.
Każde nowe odkrycie tylko pogłębiało kryzys. Ponieważ jeśli to wymuszone doładowanie było prawdziwą przyczyną, to nie było to pojedyncze miejsce awarii. To był kumulatywny efekt stulecia decyzji. Tamy, wały, projekty kanałów i miliony studni stopniowo zmieniały samą funkcję rzeki Missisipi. Nie złamaliśmy rzeki od razu. Przebudowaliśmy jej relacje z akwiferem przez dziesięciolecia fragmentowanego inżynierii. Wzrost porowatości dna rzeki nie był naturalny. To był efekt uboczny stabilizacji osadów, przekierowywania przepływu i pogłębiania koryt dla żeglugi. Rolnictwo, rozwój miast i zarządzanie wodami powoli stworzyły pułapkę. System zaprojektowany, by wpychać wodę do ziemi i trzymać ją tam. Missisipi, niegdyś obszar zalewowy, który odnawiał się sezonowo, stała się nadmiernie zarządzanym przewodem, a gdy poziom wód gruntowych spadł wystarczająco nisko, rzeka zgodnie z projektem zaczęła wlewać wodę do akwifera. To nie był przypadek. To był logiczny punkt końcowy optymalizacji każdej kropli dla transportu, nawadniania i kontroli, bez świadomości, że budujemy rzekę w system wstrzykiwania wody. Woda nie znikała. Trafiała dokładnie tam, gdzie zaprojektowaliśmy, żeby trafiła. Ekologiczna i gospodarcza katastrofa. Pierwsze, które ucierpiały, były ekosystemy. Do czerwca 2024 roku przepływ spadł poniżej 8495 metrów sześciennych na sekundę, na tyle nisko, by zniszczyć poziom rozpuszczonego tlenu. Louisiana odnotowała spadek o 64% w komercyjnych połowach sumów. Larwy węgorzów nie przetrwały. Zatrucia ryb rozciągnęły się od Natchez po Reserve. Bez fali powodziowych rodzime drzewa, takie jak wierzby i sykomory, przestały się rozmnażać, podczas gdy gatunki inwazyjne zdominowały osłabione lasy nadrzeczne. A potem nadeszły ekonomiczne wstrząsy. Ruch barek transportujących 500 milionów ton rocznie zależy od głębokości rzeki. Barka, która przewozi 1500 ton przy 3 metrach głębokości, może zabrać tylko 1000 ton przy 2 metrach. Do sierpnia ładunki w transporcie spadły o 35%, a koszty transportu ziarna z Iowa wzrosły o 71%. Ingram Barge uziemił prawie 40% swojej floty. Cztery mniejsze firmy zbankrutowały. Port w południowej Luizjanie odnotował spadek obrotów o 41% w trzecim kwartale. Na każde stracone milion ton zniknęło 120 milionów dolarów w handlu i 400 miejsc pracy.
Systemy komunalne stanęły pod ogromnym stresem. Memphis, które codziennie pompuje 681 milionów litrów z akwifera, zmagało się z rosnącymi kosztami energii. Nowy Orlean, uzależniony od akwifera aluwialnego, zauważył wzrost kosztów pompowania o 40%. Trzy parafie w Luizjanie wprowadziły obowiązkowe oszczędzanie wody. Memphis poprosiło mieszkańców o ograniczenie zużycia wody. Vicksburg zakazał nowych inwestycji. Nie było jednego dramatycznego wydarzenia, tylko powolne zaciskanie ekonomicznej pętli na społecznościach, które były zbudowane wokół rzeki, na której już nie mogły polegać. Rozwiązania, które pogarszają sytuację. We wrześniu 2024 roku Korps Inżynierów Armii zaprezentował inicjatywę odbudowy rzeki Missisipi. Plan wart 2,3 miliarda dolarów, mający na celu odwrócenie utraty wody. Obejmuje on zmniejszenie wydobycia wód gruntowych, przywracanie mokradeł, modyfikację operacji tam i modernizację infrastruktury. Na papierze wyglądało to obiecująco. Przewidywane 20% cięcie w zużyciu wody do celów rolniczych oraz zwiększone wypusty w górnym biegu miały rzekomo przywrócić 1,133 metry sześcienne na sekundę w ciągu 18 miesięcy. Społeczności działały szybko. Memphis ogłosiło inwestycje w wysokości 75 milionów dolarów na modernizację. Louisiana powołała zespół zadaniowy do spraw zrównoważonego rozwoju. Kongres zatwierdził 800 milionów dolarów. Rolnicy planowali plony na 2025 rok, opierając się na przewidywanym odzyskaniu przepływów. Firmy zajmujące się transportem barek opóźniły kosztowne modernizacje, wierząc, że normalna działalność zostanie wznowiona do 2026 roku. Jednak pęknięcia pojawiły się niemal natychmiast. Aby zmniejszyć wydobycie wód gruntowych, rolnicy przestawili się na wodę powierzchniową. Korps przewidywał pewną część tego zjawiska, ale nie taką falę. Do maja 2024 roku wydano ponad 2700 nowych pozwoleń na pobór wody z powierzchni. Podczas niskich przepływów bezpośrednie pobory wody wyciągały ją, zanim mogła dotrzeć do użytkowników na niższych odcinkach rzeki. Rzeka stała się polem bitwy między użytkowaniem wód powierzchniowych a doładowaniem akwifera.
Restauracja mokradeł również nie przyniosła oczekiwanych rezultatów. Wiele odbudowanych mokradeł znajdowało się nad tym samym wyczerpanym akwiferem. Zamiast powoli uwalniać wodę do systemu, woda ta wsiąkała w ziemię. Dr Winters ostrzegała, że te miejsca działały jak hydrologiczne studnie, przyspieszając stratę wody zamiast ją amortyzować. Nawet zwiększone wypusty z tam nie przyniosły rezultatów. Tymczasowe poprawy w pobliżu Memphis znikały w dół rzeki. Im szybciej woda płynęła, tym szybciej znikała przez porowate osady. Każda naprawa tworzyła nową drogę straty. Każde rozwiązanie tylko pogłębiało problem. Zatrzymanie i załamanie magazynowania. Do lutego 2025 roku przepływ w Tarbert Landing spadł do 6062 metrów sześciennych na sekundę, najniższego poziomu w historii pomiarów. Cicho, Korps zmienił swoje sformułowania. Odzyskiwanie stało się zarządzaniem adaptacyjnym. Restauracja została zastąpiona przez zrównoważoną redukcję. A potem pojawił się najbardziej alarmujący punkt danych. W marcu monitoring akwifera piaskowego w Memphis ujawnił przyspieszający spadek. Studnie, które spadały o 15 cm rocznie w latach od 2010 do 2020, teraz spadały o 35 cm rocznie. Ale to nie było wynikiem zwiększonego popytu. To był nowy fenomen – zablokowanie magazynowania. W tym stanie woda wciąż istnieje w akwiferze, ale nie w formie, którą mogą wykorzystać miasta czy ekosystemy. Zajmuje ona odizolowane puste przestrzenie głęboko pod ziemią, gdzie nie można jej pompować ani przesunąć na boki. Ludzka infrastruktura nie ma do niej dostępu. Naturalny wypływ nie może jej dotknąć. To woda, która tam jest, ale stracona. Anonimowy inżynier z biura podsumował kryzys. Spędziliśmy stulecie ucząc się, jak zarządzać zbyt małą ilością wody. Nikt nie zaplanował, że odpowiednia ilość wody trafi w niewłaściwe miejsce. Nie mamy planu na to. To nie była susza. To nie był nawet zmiana klimatu, chociaż klimat ma swoje znaczenie. To było coś zupełnie innego, wymuszone doładowanie na katastrofalną skalę. A teraz, nawet gdy mieliśmy wystarczająco dużo wody, nie mogliśmy jej wykorzystać. Konsekwencje przez dekady. Skutki rozciągały się na dekady. Pierwsze, załamały się transport i żegluga, co podniosło koszty transportu, emisje i ceny żywności, podczas gdy dziesiątki tysięcy osób straciły pracę.
Potem przyszły miasta. Koszty uzdatniania wody podwoiły się, studnie zawiodły, a wody słonawe zaczęły zagrażać kluczowym źródłom zaopatrzenia. Rolnictwo zaczęło się rozpadać, farmy zamknięto, straty sięgnęły miliardów, a ogromne obszary zostały porzucone. Ekosystemy załamały się na końcu, lasy się zmieniły, rybołówstwo upadło, ptaki zniknęły, a mokradła zniknęły. To, co zaczęło się jako problem hydrologiczny, przerodziło się w systemowy upadek, gdy rzeka, zaprojektowana do kontrolowania, przekroczyła granice ludzkiego zarządzania i znalazła się w rękach geologii. Czy to można odwrócić? Nie w ludzkiej skali czasowej. Akwifer pod Missisipi jest tak wyczerpany, że jego ponowne napełnienie zajęłoby dekady, a nawet wtedy rzeka nie byłaby w stanie zaspokoić popytu na wodę w niższych biegach. Jeśli przestaniemy pompować dzisiaj, nic nie wróci do normy, ssanie pozostaje. Rzeka stała się systemem wstrzykiwania wody z projektu. To nie jest unikalne dla Missisipi. Każda rzeka nad wyczerpanym akwiferem czeka ten sam los. Woda nigdy nie zniknęła. Przemieściła się w dół do pustki, którą stworzyliśmy. Teraz stoimy przed niemożliwymi wyborami: poświęcić farmy, odbudować całe systemy, czy zaakceptować rzekę, która już nie działa jak kiedyś. Missisipi to tylko pierwsze ostrzeżenie. Rzeki na całym świecie są projektowane w tę samą pułapkę, cicho i precyzyjnie. Jeśli to zmieniło Twoje postrzeganie wody, kontroli i infrastruktury, zasubskrybuj i zostań z nami. Ponieważ to, co dzieje się pod tą rzeką, już ma miejsce gdzie indziej, a następnym razem nie będzie to niewidoczne.